Zadanie z y, tematu pierwsza prędkość kosmiczna z satelitą geostacjonarnym. Oblicz promień orbity ziemskiego satelity geostacjonarnego oraz jego wysokość nad powierzchnią Ziemi. Okres obrotu Ziemi mamy podany wokół własnej osi, wynosi on dwadzieścia trzy godziny i pięćdziesiąt sześć minut. Co to jest ten satelita geostacjonarny? Mówi się też satelita stacjonarny. To jest taki satelita, który krąży po orbicie, która leży w płaszczyźnie równika i tak jest dobrany promień tej orbity, żeby okres obiegu tego satelity był równy okresowi ruchu wirowego Ziemi, czyli dwadzieścia cztery godziny. I wówczas jest ten satelita nieruchomy względem Ziemi. Także najważniejsze to, co musimy zapamiętać o tego rodzaju satelicie, to to, że on jest mm, nieruchomy względem Ziemi. No przynajmniej takie mamy wrażenie. I on, y, jego okres obiegu jest równy y, w przybliżeniu dwadzieścia cztery godziny. I to, co mamy policzyć w tym zadaniu, to promień orbity takiego satelity, jego wysokość nad powierzchnią Ziemi. Mamy podany okres obrotu Ziemi wokół własnej, własnej osi, czyli to jest też równocześnie okres obrotu tego satelity. Bo ten okres obrotu Ziemi jest wtedy równy okresowi tego, e, satelity. Więc musimy ze wzoru na prędkość e, satelity, bo to jest ogólny wzór na prędkość jakiegoś satelity, który porusza się dookoła Ziemi. Tutaj za R y, mamy na razie promień orbity, jako to małe r. Jak chcemy tutaj wyciągnąć w jakiś sposób okres, no bo ten okres mamy podany, więc jest duża szansa, że trzeba będzie to użyć w równaniu, no to za prędkość w ruchu po okręgu tutaj, no bo prędkość satelity to jest prędkość ruchu po okręgu, możemy wstawić wzór na prędkość w ruchu po okręgu, czy to jest dwa pi r na okres. I tutaj właśnie ten okres to będzie okres obiegu, czyli to T. I teraz ten wzór musimy przekształcić, no tak, żeby wyciągnąć z tego wzoru promień orbity, bo to jest tutaj szukane, czyli to małe r. No i ten wzór właściwie tutaj wystarczy teraz przekształcić, czyli podnosimy obustronnie do kwadratu. Później widzimy, że nam się tutaj to małe r, ten promień orbity nam się tutaj skróci.
Czyli tutaj pozbyliśmy się też ułamka. Następnie no, chcemy ten promień orbity wyciągnąć wzór na to, więc r do trzeciej wyciągamy i potem musimy dać, żeby było samo r pod pierwiastek trzeciego stopnia, całą tą prawą stronę. I tu nam wychodzi z tego wzór na ten promień. Jak podstawimy dane z treści zadania, czyli no głównie ten okres, bo wszystkie tutaj, cała reszta to są stałe. Jak tutaj zrobimy obliczenia, to wyjdzie nam ten promień, że będzie on równy cztery tysiące dwieście kilometrów. Tutaj już tych obliczeń nie wpisywałam. To już jest matematyka. Głównie chodzi o ten wzór i żeby było wiadomo, no skąd ten wzór wziąć na ten promień orbity. I jeszcze jest jedno tutaj pytanie. Jaka jest wysokość nad powierzchnią Ziemi tego satelity geostacjonarnego? No to korzystamy z tego, że promień orbity to jest R Ziemi plus H. Tutaj. I jak z tego wzoru wyciągniemy H, no to H to jest promień orbity minus promień Ziemi. Więc od tego obliczonego promienia orbity odejmujemy sobie promień Ziemi, no i wtedy wiemy, na jakiej wysokości ten satelita się znajduje.